Szanowni Państwo, zapraszamy wszystkich na salę obrad. Pragnę bardzo serdecznie powitać w imieniu Zarządu Związku Wiejskich RP wszystkich wójtów, burmistrzów, przewodniczących rad, radnych, pracowników samorządowych, którzy ten poniedziałkowy południe zdecydowali się tutaj być z nami, aby dyskutować o najważniejszych dla gmin wiejskich sprawach, między innymi o sprawie finansów, szczególnie tych kierowanych na obszary wiejskie, aktualnej sytuacji, którą mamy, problemami, z którymi na co dzień się borykamy, przeddzień wyborów samorządowych. Myślę, że jest to bardzo istotne, żebyśmy także owocem XI Kongresu Gmin Wiejskich także były te uwagi, którzy tak doświadczeni działacze samorządowi mogą wnieść na przyszłość. Chcieliśmy także, aby w dzisiejszych naszych obradach, który został podzielony na dwa panele dyskusyjne, te zawsze dla nas ważne, a więc finanse publiczne i druga część związana z legislacją, czyli z tymi przepisami, które nam utrudniają życie, tymi, które należałoby zmienić według naszej wiedzy i rozpoznania. Będą to dwa panele dyskusyjne na dwóch różnych salach. Jutro się odbędzie uroczysty XI Kongres Gmin Wiejskich, na który bardzo serdecznie wszystkich Państwa zapraszam. Zapowiedział swój udział pan prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Bronisław Komorowski. Miejmy nadzieję, że jutro czas mu pozwoli być z nami i będziemy mogli także tam wyrazić swoje oczekiwanie co do przyszłości, ale także przede wszystkim podzielić się tą satysfakcją z wykonanej pracy przez ostatnie 20 lat. Bo o tej naszej pracy w gminach niewiele się mówi, a przecież jest to fundament państwa i według moich takich przemyśleń ten fundament zaczyna się w ostatnim okresie kruszyć, dlatego że nadmiar zadań, które są przekazywane do samorządu, do nas jako zadania własne, niedofinansowany nadmiar tych zadań, także gorset nakładany przez ministra finansów związany z naszą możliwością wydatkowania, pogłębiania kredytów, także to, co nas czeka w 2014 roku, czyli nowy sposób oceny możliwości kredytowej gminy związanej z wydatkami majątkowymi przez ostatnie 2 lata.
no, może napawać dużym niepokojem, czy w ogóle będziemy w stanie wykonać zadania, które w sytuacji obecnej nam rząd proponuje przekazać. Mianowicie, wiecie, słyszycie także Państwo, nie opanowaliśmy jeszcze przedszkoli, nie opanowaliśmy jeszcze trzylatków. Już mamy nowy projekt Związku Nauczycielstwa Polskiego dotyczący dwulatków i mamy wreszcie ustawy proponowane obecnie przez rząd, które nie uzyskały opinii Komisji Wspólnej Strony Samorządowej. Myśmy takiej opinii nie wydali, ponieważ tam nie są zapisane w tej ustawie skutki finansowe, a będą one dosyć dotkliwe, bo tak jak zawsze mówię, do jednego dziecka w przedszkolu dopłacaliśmy prawie 700 zł, do jednego dziecka w żłobku trzeba dopłacać dzisiaj 2000. Nie wiemy, jak to się skończy, ale dlatego tak ważne jest nasze dzisiejsze spotkanie, dlatego także liczę bardzo mocno na wyjątkową dyskusję. Pozwólcie Państwo, że w imieniu Waszym i całego zarządu powitam naszych gości. Przede wszystkim bardzo serdecznie witam Pana Prezesa Banku Gospodarstwa Krajowego, Pana Tomasza Mirończuka, który także <clears throat> przedstawi nam misję banku i możliwości współpracy z tym bankiem, który także w swojej misji ma zapisaną współpracę z samorządem i realizację tych zadań, które przed nami stoją. Witam także bardzo serdecznie panią Zdzisławę Wasążnik, dyrektora Departamentu Finansów Samorządu Terytorialnego w Ministerstwie Finansów. Brawo, brawo, bo jest to nasz sprzymierzeniec w Ministerstwie Finansów. Patrząc na samorządowców, wiecie, że zawsze możemy na panią dyrektor liczyć. Zawsze przedstawia nam solidne dane. I także witamy panią Mariannę Borowską, wicedyrektora w Ministerstwie Finansów. Być może także jutro pani wiceminister będzie mogła z nami obradować, ale to dopiero jutro. Zapowiadam także wizytę wicepremier Waldemar Pawlak. Być może w trakcie obrad dotrze do nas, ale nie mamy potwierdzenia, że będzie. Liczę na to, że dzisiejsza debata i wszystko, co Państwo tutaj wypracujecie, będzie można jutro w podsumowaniu naszym przedstawić podczas podsumowania 11. Kongresu. Jutro będziemy mieli także część taką troszeczkę rozrywkową, będzie Orkiestra Wojska Polskiego reprezentacyjna występować, będzie także Pan Maliszewski. W związku z tym myślę, że warto, jeżeli ktoś planował, także jutro z nami pozostać i jutro nie będzie dużej możliwości debaty bezpośrednio przez delegatów, bo jest to taki uroczysty kongres. W związku z tym proponuję, żebyście Państwo dzisiaj się wyżyli, dzisiaj zadawali pytania, dzisiaj dyskutowali, dzisiaj zgłaszali wnioski i postulaty. I dzisiejsze nasze wspólne spotkanie, tutaj tę część będzie prowadził kolega Krzysztof Iwaniuk, a część oświatową, tą, która na czwartym piętrze odbywa kolega Marek Olszewski. Państwo możecie się także przemieszczać między tymi blokami, bo myślę, że warto posłuchać, wziąć udział w jednej i w drugiej części i panelu tych dyskusji. Ja już dziękuję za uwagę Państwu. Oddaję ktoś.